W zadaniu 19 musimy obliczyć wartość następującego wyrażenia algebraicznego dla x równego 4. Najprostszym sposobem, żeby to zrobić, będzie po prostu podstawienie pod każdego x czwórki, no i policzenie takiej wartości liczbowej. Zatem zróbmy właśnie w ten sposób, czyli przepisujemy nasze wyrażenie algebraiczne i za każdego x podstawiamy czwórkę. Czyli zamiast najpierw w liczniku napisać x minus 1, to piszemy 4 minus 1, no a w mianowniku tego pierwszego ułamka x minus 2, czyli 4 minus 2 razy i drugi ułamek, zamiast x kwadrat piszemy 4 do kwadratu, potem jeszcze minus 4, podzielić na x kwadrat minus 1, czyli 4 do kwadratu minus 1. No i musimy teraz obliczyć taką wartość liczbową. 4 minus 1 to będzie 3, podzielić na 4 minus 2 to będzie 2, razy 4 do kwadratu 16 minus 4 12, podzielić na 4 do kwadratu 16 minus 1 15. No i to się równa dalej. Możemy skrócić 3 i 15, tu dostaniemy 1, tu dostaniemy 5, podzieliliśmy przez 3 górę i dół. No i tutaj tak samo. Dwójkę z dwunastką, tu dostaniemy 1, tu dostaniemy 6. Czyli ostatecznie otrzymujemy, że to wyrażenie algebraiczne dla x równego 4 ma wartość 6 piątych, czyli odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B, 1 i 1 piąta.